Cześć! Jakiś czas temu zamówiliśmy dwie sztuki akumulatora do e-papierosów eVic V T. Jeden egzemplarz zaraz rozpakuję i zobaczycie, co znajduje się w nowiutkim opakowaniu. Drugi natomiast poddaliśmy testom i podzielę się z Wami naszymi spostrzeżeniami. Zacznijmy od unboxingu. Zanim otworzymy pudełko, chciałbym zauważyć jedną rzecz. No, jest dość ciężki ten pakuneczek, także sugeruję dość solidne urządzenie w środku. No okej, otwieramy w takim układzie i dobieramy się do środka. Proszę bardzo. Jest i nasza bateria. No, muszę przyznać, że wygląda bardzo ładnie. Ok, zobaczmy, co, co tam dalej słychać. W środku mamy instrukcję. Nawet jest w języku polskim. Widzę. Kabel do ładowania U S B oraz, o, bardzo praktyczna rzecz, silikonowe etui. To wszystko. Jesteśmy po rozpakowaniu, lecimy dalej. eVic V T to prawdziwy potwór, jeśli chodzi o rozmiar i pojemność baterii. Mamy tutaj do czynienia z ogniwem o pojemności aż pięć tysięcy miliamperogodzin. Po testach wiemy już, że wystarcza to nawet na trzy dni bez ładowania. To naprawdę niezły wynik. Maksymalna moc wyjściowa to sześćdziesiąt watów. Co ciekawe, bateria posiada specjalne tryby wapowania dla grzałek niklowych, tu minimalny opór to zero przecinek dwa ohma, i tytanowych, gdzie minimalny opór wynosi zero przecinek cztery ohma. Obudowa baterii to aluminium, a na rynku dostępne są trzy warianty kolorystyczne. Zastosowany wyświetlacz O L E D jest czytelny i zawiera najistotniejsze informacje, takie jak oporność używanej aktualnie grzałki, czas trwania poszczególnego zaciągnięcia czy napięcie. Port micro U S B posiada oczywiście funkcję pass-through, co pozwala na wapowanie podczas ładowania. Do baterii podepniemy każdego e-papierosa z gwintem pięćset dziesięć. Jak widać, omawiany mod jest dużych rozmiarów. Nie będzie dobrze leżał w małych dłoniach. Dodatkowo jego ciężar sprawia, że i z tych większych nieraz wypadnie. Nasz testowy model zaliczył kilka lądowań, w tym na łazienkową podłogę. Nic się jednak z nim nie stało i cały czas działa. Jeden z minusów urządzenia wynika z jego mocnej strony. Mianowicie duży akumulator oznacza długi czas pełnego ładowania. Ale jeśli ładujecie baterię przed snem, to rano powinna być już naładowana. Czas pełnego ładowania wynosi około sześć godzin.
Główny przycisk sprawia wrażenie dobrze wykonanego. Podkreślam, sprawia wrażenie, bo to samo mogliśmy powiedzieć chociażby o modelu eVic Supreme, w którym przycisk przestał działać po około pół roku i to w dwóch różnych egzemplarzach. Cena omawianej baterii zaczyna się od około dwieście złotych w górę, w zależności od tego, czy jest w komplecie z jakimś generatorem pary. To tyle na dzisiaj. Subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!